Drodzy krwiodawcy, szanowni goście, cieszymy się, że po dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią COVID dziewiętnaście ponownie spotykamy się na tak doniosłej uroczystości. Dni honorowego dawstwa krwi są szczególną okazją do podziękowania i wyrażenia najwyższego uznania ludziom dobrej woli, honorowym krwiodawcom za najcenniejszy dar niosący pomoc ludziom będącym w potrzebie. Dar krwi jest wyrazem dobroci, ofiarności i wrażliwości na cudzy ból i cierpienie. Satysfakcja z przywróconego komuś zdrowia czy uratowania życia jest najpiękniejszą nagrodą. Krew jest ciągle niezastąpionym lekiem w ochronie zdrowia i w walce o życie człowieka, a jedynym źródłem tego najcenniejszego leku jest człowiek dawca. Najważniejszą i największą rolę w rozwoju honorowego krwiodawstwa pełnią nadal kluby honorowych dawców krwi Polskiego Czerwonego Krzyża. W tym roku powstał nowy klub, jest nim Klub Honorowych Dawców Krwi Polskiego Czerwonego Krzyża przy Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Piątnicy. Obecnie działa na terenie naszym dziewięć klubów. Są to kluby przy Oddziale Rejonowym Polskiego Czerwonego Krzyża, przy Stora Enso Poland w Ostrołęce, przy Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Ostrołęce, przy Komendzie Miejskiej Policji w Ostrołęce, przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Lelisie, przy Zarządzie Gminnym Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Łysych, Zakładzie Karnym w Przytułach Starych, Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Piątnicy i przy Energa Elektrowni w Ostrołęce, które tworzą stałą bazę krwiodawców systematycznie oddających krew. Dawcy klubowi w ciągu trzech kwartałów dwa tysiące dwudziestego pierwszego oddali dwa tysiące osiemdziesiąt dziewięć, ojoj, nie wiem, czy dobrze widzę, ale jestem zszokowany liczbą dwa miliony osiemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy litry krwi. Natomiast w bieżącym roku dwadzieścia dwa, coś jest błąd, pewnie nie ma przecinku, tak mi się zdaje, ale to przepraszam Państwa, w takim razie dwa tysiące sto dwadzieścia osiem litrów i dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa mililitry krwi. Tak samo wracając do wcześniejszej informacji, będzie to dwa tysiące osiemdziesiąt dziewięć litrów i pięćset sześćdziesiąt trzy mililitry, co stanowi o trzydzieści dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia dziewięć litrów krwi. Nie da się zliczyć, ile ludziom dzięki humanitarnej i bezinteresownej podstawie krwiodawców zostało ratowane życie i przywrócone zdrowie. Natomiast na przełomie trzech kwartałów bieżącego roku w dowód uznania za najpiękniejszy dar humanitarny, bezinteresowne oddawanie krwi Czerwony Krzyż wystawił sto dwadzieścia cztery oznaki zasłużony honorowy dawca krwi trzeciego stopnia, siedemdziesiąt trzy odznaki zasłużony honorowy dawca krwi drugiego stopnia i pięćdziesiąt siedem odznak zasłużony honorowy dawca krwi pierwszego stopnia. Bezinteresowność daru krwi Pozyskanie nowych krwiodawców to niezaprzeczalne efekty ich działalności. Podstawowym zadaniem działalności klubu było i jest służenie darem życia. Oddział Rejonowy Polskiego Czerwonego Krzyża w Ostrołęce we współpracy z Publiczną Służbą Zdrowia od jedenastu lat organizuje turniej współzawodnictwa pełnoletniej młodzieży w honorowym oddawaniu krwi dla szkół ponadpodstawowych pod hasłem Młoda krew ratuje życie. W tym roku w turnieju udział wzięło pięć szkół. Są to szkoły: Zespół Szkół Zawodowych numer jeden w Ostrołęce, Zespół Szkół Zawodowych numer dwa w Ostrołęce, Zespół Szkół Zawodowych numer cztery w Ostrołęce, Pierwsze Liceum Ogólnokształcące w Ostrołęce, Drugie Liceum Ogólnokształcące w Ostrołęce. Młodzi ludzie mogli czynnie i honorowo przyczyniać się do ratowania zdrowia i życia ludzkiego. W tym roku obchodzimy już dwudziestą czwartą edycję konkursu dla honorowych dawców krwi. Idea honorowego oddawania krwi przez ludzi dobrej woli, niosących codziennie pomoc najbardziej potrzebującym, zasługuje na najwyższe uznanie i jest wysoko oceniana przez społeczeństwo. Wielu z Was, honorowo, honorowych dawców krwi, jest zawsze gotowych do niesienia pomocy w przypadkach ludzkich tragedii. Wasza postawa jest wzorem do naśladowania dla przedstawicieli młodego pokolenia. Stanowicie wielką siłę ruchu honorowego krwiodawstwa Polskiego Czerwonego Krzyża. Pragnę wyrazić głębokie uznanie i, i szacunek dla Was za bezcenny wkład w realizację szczytnych i humanitarnych idei będących przejawem ludzkiej solidarności. Pragnę także przekazać szczerą wdzięczność w imieniu wszystkich, którzy zawdzięczają Wam życie i zdrowie. Drodzy krwiodawcy, szanowni goście, składam wszystkim krwiodawcom gorące podziękowania za dzielenie się tym bezcennym lekiem, lekiem nadziei. Życzę Wam w imieniu pracowników i działaczy Polskiego Czerwonego Krzyża dużo zdrowia, zadowolenia w życiu prywatnym oraz wielu sukcesów w pracy zawodowej i społecznej. I teraz zapraszam na scenę panią Magdę Jaworowską.